Cześć, dziś ruszamy z recenzją nowych wyrzutni Buzz Bee inspirowanych serialem The Walking Dead. Pierwszą wyrzutnią, którą Wam pokażemy, będzie karabin M16 Abrahama. Powiem Wam, że nie oglądałem serialu The Walking Dead, ale po pierwszych testach tej wyrzutni mam ochotę go obejrzeć. Zobaczcie, co tu mamy. Jest to długa wyrzutnia z solidną kolbą, fajną lufą i ekstra przeładowaniem. Cała wyrzutnia utrzymana jest w krwiście czerwonym kolorze, a dodatkowo mamy tutaj naklejkę The Walking Dead. Fajne jest także to, że są tu takie ślady, jakby wyrzutnia była albo podrapana przez zombie, albo spadła na kamienie, czyli była zdecydowanie używana. Wraz z wyrzutnią otrzymujemy 8-strzałkowy magazynek typu Clip System. Widzieliście, to jest przesunięcie uchwytu do tyłu. Wysuwamy go poprzez naciśnięcie tego pomarańczowego przycisku. Co fajne, otrzymujemy 8-strzałkowy magazynek i 12 strzałek serii Buzz Bee, które również pasują do Nerf. Magazynki Buzz Bee także pasują do wyrzutni Nerf, a magazynki Nerf pasują do Abrahama. Magazynek mam już załadowany, oddam teraz kilka strzałów i zobaczycie, jak szybko lecą strzałki, może nawet usłyszycie. Na górze wyrzutni jest także rączka, którą, jak możecie zauważyć, przeładowujemy. Już ją przesunąłem do tyłu, żeby wysunąć magazynek, teraz przesuwam do przodu i wyrzutnia jest uzbrojona. Ale bomba. Teraz przeładowanie jest bardzo proste. Generalnie M16 Abrahama super strzela, ma fajną kolbę, dobrze się ją trzyma, fajnie przeładowuje, jest to także uchwyt do trzymania. Co ja bym zmienił? Chyba ten magazynek, bo nie pasuje mi kolorystycznie. Nie ma problemu. Już, bingo. Lepiej wygląda? Lepiej. Strzela dobrze? Dobrze. Podsumowując, M16 Abrahama to prawdziwa bomba. Zdecydowanie lepiej niż się spodziewałem. Po pierwsze, ta wyrzutnia świetnie leży w rękach. Dobrze się ją trzyma. Kolba jest solidna. Bardzo dobrze się celuje. Fajnie się przeładowuje. Możecie sobie chwycić za uchwyt. I przede wszystkim ma bardzo dobry zasięg. Podczas testów wyrzutnia ani razu nam się nie zacięła i tak dobrze leży w rękach, taki ma zasięg, że aż chce się z niej strzelać. Jeżeli ktoś mówi, że Nerf jest dużo lepszy od Buzz Bee, to niech sobie kupi Abrahama i sam się przekona. Dzięki za oglądanie, ja idę zapolować na zombiaki, a wy wbijajcie na naszego fanpage'a nerfoteka.pl i oczywiście do sklepu poszukiwaczefrajdy.pl po M16, bo hordy zombie nadciągają, a ta wyrzutnia to jest najlepszy sposób, żeby spuścić im łomot.